Dzień dobry. W niniejszym filmie chcielibyśmy przedstawić Wam serwis maszyn mobilnych ecostar i proficut Lite. Głównym czynnikiem, który ma wpływ na dokładność i jakość cięcia, jest odpowiednio naostrzony łańcuch. Przygotowaliśmy taki film dla Was. Link do niego znajdziecie poniżej w opisie. Kolejnym elementem, który ma wpływ na żywotność układu tnącego, jest sprężyna amortyzująco-naciągowa, zlokalizowana w głowicy. W maszynie ecostar jest widoczna gołym okiem, natomiast w maszynie proficut Lite jest schowana pod czerwonym pokrętłem. Sprężyna amortyzująco-naciągowa ma nominalną długość czterdziestu trzech milimetrów. Jeśli zbije się poniżej czterdziestu milimetrów, kwalifikuje się do wymiany. Kolejnymi elementami układu tnącego mającymi wpływ na żywotność są tryb napędowy i rolka prowadząca. Jeżeli chodzi o tryb napędowy, jego zużycie przejawia się poprzez powstawanie tak zwanej fałki na zębie trybu napędowego. Szczególną uwagę należy zwrócić na to, żeby na zębach trybu napędowego nie pojawiały się dodatkowe rowki, które mogą powodować wędrowanie łańcucha. Przy wyżłobieniach rzędu dwóch milimetrów tryb napędowy nadaje się do wymiany. Zużycie rolki prowadzącej przejawia się poprzez wyżłobienie rowka. Po osiągnięciu wgłębienia rzędu dwóch milimetrów rolka prowadząca nadaje się do wymiany. W przypadku maszyny proficut Lite proszę pamiętać, aby otwór odpowietrzający korka olejowego nie był zapchany. W maszynie ecostar otwór odpowietrzający znajduje się w korku na zbiorniku olejowym. Proszę pamiętać o ustawieniu odpowiedniej dawki olejowej za pomocą dławika. Po jej ustawieniu blokujemy położenie dławika wkrętem imbusowym. Smarowanie sprawdzamy oczywiście na łańcuchu. W maszynie ecostar dławik służący do regulacji dawki olejowej znajduje się z tyłu maszyny. Dawkę olejową sprawdzamy na łańcuchu. Po ustaleniu dawki olejowej kontrujemy wkręt imbusowy. Poprawność działania pompy olejowej sprawdzamy poprzez kręcenie rolką prowadzącą. Pojawiający się na rolce olej to oznacza poprawność działania pompy olejowej. W maszynie ecostar otwór olejowy znajduje się pod kapą. Proszę pamiętać o wyczyszczeniu otworu smarującego. Tym właśnie otworem na włączonym silniku powinien wypłynąć olej i to oznacza poprawność działania pompy olejowej. Prawidłowe smarowanie łańcucha sprawdzamy na ogniwie napędowym.
Dotykając palcem, jeśli nie czujemy linii papilarnych, smarowanie jest poprawne. Kolejnym elementem układu tnącego jest prowadnica. Łańcuch, pracując, szczególnie od strony ciętego materiału, wbija się w rowek prowadnicy, powodując powstanie tak zwanego gratu po całej długości powierzchni nośnych. Prostoliniowość prowadnicy możemy sprawdzić na dwa sposoby. Pierwszym sposobem jest przyłożenie poziomicy bądź łaty budowlanej do prowadnicy i sprawdzenie pod kątem ewentualnych odchyleń. Drugim sposobem jest podniesienie prowadnicy pod kątem czterdziestu pięciu stopni i sprawdzenie, czy rowek prowadnicy biegnie w linii prostej, bez ewentualnych odchyleń. Po sprawdzeniu prostoliniowości prowadnicy e, sprawdzimy prostoliniowość stabilizatora. Wykonujemy to w następujący sposób. Podnosimy układ tnący mniej więcej na czterdzieści pięć stopni. E, Wyciągamy stabilizator ze swojego miejsca. Powinien on swobodnie wrócić do mocowania. W przypadku pytań bądź niejasności zapraszamy do kontaktu telefonicznego bądź mailowego.